Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam więcej o naturalnych artykułach do higieny jamy ustnej. Od jakiegoś czasu w naszym sklepie coraz więcej osób pyta o produkty do higieny jamy ustnej, które pochodzą z naturalnych surowców bądź też są przyjazne dla środowiska. Dlatego dzisiaj opowiem Wam więcej o produktach, które możecie zastosować w codziennej higienie jamy ustnej z serii naturalnych i ekologicznych. Zacznijmy od szczotek do zębów. Według statystyk przeciętny mieszkaniec naszej planety zużywa w ciągu swojego życia około trzystu szczotek do zębów. Taka plastikowa szczoteczka rozkłada się przez ponad pięćset lat, stąd też nie dziwi ten trend prowadzący do tego, aby znaleźć alternatywne tworzywo dla plastiku i aby zacząć zamieniać produkty do higieny jamy ustnej na takie w wersji bardziej ekologicznej. I ja mam tutaj przed sobą kilka szczotek do zębów, które właśnie w taki aspekt ekologiczny się wpisują. Pierwszą z, ze szczotek jest szczoteczka Pixters Bamboo Classic, która ma trzonek wykonany z bambusa. Ten bambus jest specjal-, specjalnie uprawiany, te uprawy są zrównoważone. Jeśli chodzi o samą szczotkę, ma ona niewielką główkę z włóknami nylonowymi. Opakowanie tej szczotki pochodzi z recyklingu, jest także przeznaczone do recyklingu, więc jakby ten obieg cały czas jest otwarty i nawet te napisy które, i grafiki, które znajdują się na opakowaniach, zostały wykonane specjalnym tuszem wyprodukowanym na bazie soi, więc tutaj wszystko jak najbardziej w zgodzie z naturą. Druga szczotka, którą mam przed sobą, to również szczoteczka firmy Pixters. Ja mam to akurat taką w wersji soft, ona występuje również w wersji medium. Jej trzonek jest już nieco inaczej wyprofilowany, ale nadal wykonany z bambusa. Różnica względem tej szczotki Classic jest taka, że tutaj mamy włókna wykonane ze specjalnego polimeru na bazie oleju rycynowego, więc włókna również są biodegradowalne, również są bardziej ekologiczne. I tak jak wspomniałam, szczotka występuje w dwóch opcjach twardości włókien. Kolejnymi szczotkami, które mam tutaj przed sobą, są szczoteczki firmy Tepe. I one wyglądem bardziej przypominają już klasyczne plastikowe szczotki do zębów, natomiast to tworzywo nie jest zwykłym plastikiem, a jest bioplastikiem, który został wyprodukowany na bazie trzciny cukrowej. Więc biodegradowalne produkty w zgodzie z naturą wyprodukowane. Jeśli chodzi o ich włókna, również zostały one wykonane na bazie oleju rycynowego, więc nadal ten aspekt ekologiczny mamy. I ta szczotka, którą ja mam tutaj, to jest szczotka w wersji regular, czyli taka klasyczna, nazwijmy to najbardziej uniwersalna. Natomiast mam tutaj jeszcze szczotkę w wersji small, compact, czyli taką mniejszą, która może być albo stosowana przez dzieci, przez młodszych użytkowników, albo przez osoby, które po prostu mm, lubią mniejsze główki po to, aby móc swobodnie manewrować nimi w jamie ustnej, ponieważ tę jamę ustną mają nieco mniejszą. I jeśli chodzi o opakowanie tych szczotek, ono również i pochodzi z recyklingu, i do recyklingu się nadaje, więc tak jak wspomniałam, wszystko tutaj jest zgodne z naturą i dla natury ma być delikatne, jak najmniej inwazyjne. Kolejnymi artykułami do higieny jamy ustnej, które możemy znaleźć w takiej bardziej ekologicznej odsłonie, są nici i niciowykałaczki, czyli te produkty, które pomagają nam w doczyszczaniu przestrzeni międzyzębowych. Ja mam tutaj przed sobą nici firmy Pixters z serii Pixters Eco, które są wykonane z jedwabiu. Są to nici woskowane, a wosk, którym zostały powleczone, to wosk pszczeli, więc tutaj ten aspekt ekologiczny jak najbardziej jest utrzymany. Nici występują w dwóch wersjach aromatycznych, w wersji miętowej, czyli takiej delikatnie odświeżającej, oraz w wersji bezzapachowej. I jeśli chodzi o samą formę tej nitki, to tak jak możecie tutaj zobaczyć, jest ona dość cienka, a więc myślę, że bez problemu nawet przy ciasnych przestrzeniach międzyzębowych się sprawdzi. Dla osób, które z jakichś powodów nie mogą używać nici dentystycznych albo nie chcą i jest to dla nich trudne, są również niciowykałaczki, czyli taka opcja alternatywna, gdzie mamy na takiej mini procy już gotowy fragment nici naciągnięty, napięty, nazwijmy to. I te niciowykałaczki świetnie sprawdzają się również, jeśli chcemy gdzieś poza domem w taki w miarę dyskretny sposób właśnie te przestrzenie międzyzębowe sobie oczyścić. Te niciowykałaczki, które ja mam tutaj, są wyprodukowane ze specjalnego polimeru na bazie skrobi kukurydzianej. One są w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach biodegradowalne, a ciekawostką jest to, iż w całości pokryte są aktywnym węglem, czyli tą substancją, która od jakiegoś czasu bardzo mocno w świecie artykułów do higieny jamy ustnej się zaznacza, zwłaszcza jeśli chodzi o pasty do zębów i wszelkiego rodzaju produkty antybakteryjne i wybielające. Jeśli chodzi o nitkę, ma ona kolor czarny, więc też bardzo dobrze tutaj działa edukacyjnie, dlatego że na tym czarnym kolorze świetnie widać płytkę nazębną, która w przestrzeniach międzyzębowych zalegała. Mała, wygodna w użyciu, a dzięki takiej formie właśnie niciowykałaczki możemy o wiele swobodniej, wygodniej manewrować taką nitką w przestrzeni międzyzębowej, ale też lepiej kontrolować tę siłę, z jaką wprowadzamy niciowykałaczkę w przestrzeń. To, przed czym Was tylko przestrzegam, to stosowanie tej opcji właśnie wykałaczki, ponieważ jest ona dość ostra, więc jeśli um, jakby nie do końca czujecie się właśnie z takim manewrowaniem tego typu akcesorium, to poprzestańcie na samej nici. Podobnie jak w przypadku szczotek do zębów, tak i tutaj opakowania tych nici i nici wykałaczek wyprodukowane są z kartonu, który pochodzi z recyklingu i także do recyklingu są przeznaczone. I podobnie jak w przypadku szczotek, również tutaj nadruki, które zostały jakby na tych opakowaniach wykonane, pochodzą z tuszu, który wyprodukowany jest na bazie soi, więc jak najbardziej ekologiczne i przyjazne naszej planecie produkty. Również szczotki międzyzębowe znajdziemy w opcji ekologicznej. Ja mam przed sobą akurat szczoteczki firmy Pixters. To jest firma, która jako pierwsza wprowadziła szczotki międzyzębowe właśnie w takiej opcji bambusowej. I to są jedyne profesjonalne artykuły, które w ofercie naszego sklepu właśnie w takiej opcji znajdziecie. Jeśli chodzi o wersję szczotek międzyzębowych, mamy tutaj dwa rodzaje tego produktu, czyli jest to szczotka taka klasyczna, przez nas nazwana jako wersja original. Ona jest prostą wersją. To, czym się charakteryzuje, to możliwość rolowania tego produktu w palcach. Dzięki czemu po pierwsze wytracamy trochę siły, z jaką normalnie wprowadzalibyśmy tę szczotkę w przestrzeń, a po drugie zwiększamy efektywność czyszczenia. I te szczoteczki występują albo w takich wersjach opakowań mix, czyli mamy tutaj po jednej szczotce z każdego rozmiaru, albo w wersji, gdzie mamy szczotki już tylko jednego rozmiaru w opakowaniu. Druga wersja, jeśli chodzi o układ trzonka, to jest wersja angle, czyli taka zagięta pod kątem prostym. Również trzonek bambusowy, Ten kapturek, mimo tego, że przypomina opcję plastikową, jest kapturkiem wykonanym z polimeru na bazie skrobi kukurydzianej i jedynymi niebiodegradowalnymi elementami w przypadku tych szczotek są włókna oraz te um, druciki, które tutaj się znajdują. A to dlatego, że nie znaleziono jeszcze takiej alternatywy dla tych elementów, która byłaby bezpieczna w użytkowaniu, bo pamiętajmy, że szczotkę międzyzębową wprowadzamy w przestrzeń i jest to, ten drucik jest takim elementem, który musi być faktycznie mocny i który musi minimalizować ryzyko pęknięcia i pozostania w przestrzeni. Więc tutaj poza właśnie tym trzpieniem z drutu i włóknami, cała pozostała część szczotek jest biodegradowalna. No i znowu aspekt opakowania i nadruku jest taki sam jak w przypadku nici, o których mówiłam przed chwilą. Na rynku dostępną mamy naprawdę szeroką gamę past do zębów, które spełniają ten aspekt produktu naturalnego. I jeśli chodzi o pasty, które ja mam tutaj przed sobą, nie będę mówiła o wszystkich, żeby Was nie zanudzić, bo jest tego sporo. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, te pasty zawierają zazwyczaj kilkadziesiąt, dziewięćdziesiąt parę, bądź też w niektórych przypadkach sto procent składników pochodzenia naturalnego i ich działanie zazwyczaj oparte jest na wyciągach roślinnych, na ekstraktach ziołowych, które mają spowodować takie działanie tonizujące, detoksykujące w jamie ustnej, które mają właśnie pomóc nam działać przeciwzapalnie, antybakteryjnie. Natomiast jeśli mamy tutaj wyłącznie wyciągi ziołowe, to nie mamy do czynienia z takim aspektem remineralizującym, ponieważ składnikami, które wpływają na remineralizację szkliwa, są fluor, hydroksyapatyt, często jakieś związki wapnia, które w pastach występują. Jeśli tego nie ma, no to działanie pasty ogranicza się właśnie do tego łagodzącego, antybakteryjnego działania na dziąsła, więc wówczas um, zalecam Wam, abyście częściej konsultowali się ze stomatologiem, abyście baczniej sprawdzali, czy faktycznie w Waszej jamie ustnej nie dzieje się nic niepokojącego. A z past, które mam tutaj przede mną, um, tak jak wspomniałam, nie będę mówić o wszystkich, ale na przykład jeśli chodzi o um, serię Biomed, to są pasty, które mają e, w okolicach dziewięćdziesięciu ośmiu, dziewięćdziesięciu dziewięciu nawet procent składników naturalnych, ale mają też hydroksyapatyt, czyli tak jak wspomniałam wcześniej, ten składnik działający remineralizująco. Hydroksyapatyt jest naturalnym budulcem naszego szkliwa, więc świetnie jakby wbudowuje się we wszystkie mikropęknięcia, mikropory i chroni zęby przed próchnicą. I tutaj mamy na przykład pastę Super White, która zawiera olej kokosowy, która zawiera um, naturalne enzymy, takie jak bromelinę, papainę, więc jest taką pastą bardziej wybielającą, usuwającą osady i przywracającą naturalną biel naszych zębów. Z past takich w stu procentach naturalnych mamy na przykład pasty Argital. Um, ich działanie oczyszczające oparte jest o glinkę, którą mamy w składzie tych past. I tutaj ciekawostką jest na przykład pasta czarna, która można powiedzieć, że jest taka wręcz błotnista. Z uwagi na to, że to są wyłącznie naturalne składniki, no to rzeczywiście nie ma na przykład takiego intensywnego aspektu odświeżającego. Te pasty się w ogóle nie pienią, ponieważ nie zawierają S L S u. I tu rzeczywiście jakby trzeba być wielbicielem takich produktów, aby ten efekt przejść. Natomiast pastę, którą ja bardzo lubię z tej serii, to jest pasta Omeobital, która jest pastą um, przywracającą naturalny kolor zębów e, i ona zawiera e, w składzie anyż i zawiera, um, jest jakby oparta też o um, obecność cytryny w składzie, e, dzięki czemu rozpuszcza osady, które na powierzchni szkliwa się znajdują i rzeczywiście e, daje taki efekt rozjaśnienia. A pasta jest też bardzo specyficzna w smaku, no właśnie tutaj za sprawą obecności anyżu. Natomiast to, co warto zauważyć w przypadku tych produktów, to fakt, że przez zawartość glinki, jeżeli używamy tej pasty, to bardzo szybko um, twardnieją nam, można powiedzieć, włókna szczotki, więc wtedy tę szczotkę warto wymieniać częściej. To jest zresztą dość mocno odczuwalne. Z pozostałych produktów, które są tutaj przede mną, mam na przykład pasty L'Angelica, które są pastami takimi um, również opartymi o wyciągi ziołowe. Mamy na przykład pastę, gdzie um, głównymi składnikami są wyciągi z bazylii, z tymianku, więc e, też takie um, naturalnie działające, tonizujące składniki. Mam też dla Was ciekawostkę, ponieważ zazwyczaj pasty do zębów, które kojarzą nam się właśnie z tymi produktami eko, bio, mają jakieś oznaczenia takie ziołowe, mają jakieś, powiedzmy, bardziej naturalną kolorystykę, bądź też te grafiki, które gdzieś tam nawiązują do nurtu eko. Natomiast jest pasta Elgydium Anti-Plaque, która Jest typowo medyczna, taka apteczna, jeśli chodzi o sam design, o grafikę, a jej skład został odświeżony i tutaj ta formuła, która obecnie jest dostępna w aptekach czy też w sklepach, jest formułą w ponad dziewięćdziesięciu procentach, bo chyba w dziewięćdziesięciu siedmiu bądź też ośmiu, właśnie opartą o naturalne składniki. Więc mimo tego, iż pasta wizualnie może nie, nie pokazuje tej naturalności, to faktycznie skład za tym przemawia. Więc to w formie ciekawostki, a jeśli chodzi o pozostałe produkty, to tak jak wspomniałam, głównie wyciągi ziołowe, bardzo dobre działanie odświeżające, tonizujące, ale zwracajcie też uwagę na składy. Skoro było o pastach, to pora teraz na płyny do płukania jamy ustnej z naturalnymi wyciągami. Ja przygotowałam tutaj trzy opcje. Oczywiście um, jest ich o wiele więcej w ofercie HAPPYDENTAL, ale to wszystko możecie sobie sprawdzić na stronie. Z płynów, które ja wybrałam, mamy dwie opcje marki Biomed i to jest płyn um, taki ogólnie ochronny, działający bardzo dobrze na dziąsła, zawierający oleje eteryczne, które tonizują, które bardzo dobrze działają antybakteryjnie. A tutaj mamy natomiast płyn z wyciągami z cytrusów. Oba płyny posiadają w składzie enzym bromelinę, która jakby redukuje odkładanie się płytki nazębnej, więc działa także na te osady, które na powierzchni szkliwa się gromadzą. Tutaj natomiast mamy płyn Alfa Herbal. Jest to polski produkt, który można powiedzieć jest taką prawdziwą bombą, jeśli chodzi o te składniki naturalne, ponieważ faktycznie wyciągów ziołowych jest tutaj mnóstwo. Mamy wyciąg z kory dębu, mamy wyciąg z rumianku, mamy wyciąg z goździka i ten płyn świetnie sprawdzi się w przypadku osób, które mają jakiekolwiek problemy natury periodontologicznej, które borykają się z nawracającymi aftami, z pleśniawkami, z właśnie stanami zapalnymi w jamie ustnej. On będzie bardzo dobrze wyciszał tego typu problemy i przywracał tutaj właściwy stan dziąseł. Więc wszystkie te produkty, które tutaj widzicie, będą właśnie działały ogólnoochronnie i sprawiały, że rzeczywiście od strony dziąseł, czy też właśnie tkanek błon śluzowych, zdrowie jamy ustnej będzie na naprawdę wysokim poziomie.
Skrobaki do języka to tak naprawdę jedyne słuszne akcesorium właśnie służące do oczyszczania tej części jamy ustnej. Jeśli chodzi o takie w wersji ekologicznej, w ofercie naszego sklepu jest tylko jeden produkt spełniający te kryterium i jest to skrobak firmy Tepe. Podobnie jak szczotki, o których mówiłam na początku, tak i skrobak wykonany jest ze specjalnego bioplastiku na bazie trzciny cukrowej. On przypomina taki klasyczny plastikowy skrobak, bardzo dobrze usuwa osady nagromadzone na powierzchni języka. Tak jak widzicie, jest wyprofilowany w takim łyżeczkowym kształcie po to, aby rzeczywiście to czyszczenie było efektywne i skuteczne. Skrobak występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, zielonej i różowej, i świetnie sprawdzi się do codziennej higieny jamy ustnej. I na koniec zostały nam produkty ekologiczne przeznaczone do higieny jamy ustnej dzieci. Wśród tego typu artykułów mamy na przykład szczotki do zębów i tutaj e, przykładem są szczotki firmy Pixters, em, wykonane e, z bambusa, jeśli chodzi o trzonek. Włókna mamy tutaj mm, z polimeru na bazie oleju rycynowego, czyli produkt jest analogiczny do, tej, do tych szczotek w wersji dla dorosłych, o których mówiłam na początku naszego filmu. Oczywiście opakowanie nadaje się do recyklingu, e, tusz na bazie soi. E, Alternatywną opcją jest szczotka, są szczoteczki firmy Jack and Jill, których trzonki wykonane są z polimeru na bazie skrobi kukurydzianej. Te trzonki są niewielkie, są wyprofilowane tak, aby były wygodne w trzymaniu dla malucha i one występują w różnych wersjach, jeśli chodzi o ten motyw graficzny na rękojeści. Z ciekawostek takich produktowych do higieny jamy ustnej dzieci, firma Jack and Jill stosunkowo niedawno, bo chyba kilka tygodni temu, wypuściła na rynek niciowykałaczki, które są również wyproduko-, wyprodukowane z polimeru na bazie skrobi kukurydzianej, a takim wyróżnikiem tego produktu jest truskawkowy aromat, który na tych niciowykałaczkach, który z tych niciowykałaczek się wydobywa. Więc bardzo ciekawy produkt, świetny, aby nauczyć dziecko właśnie dbania o higienę przestrzeni międzyzębowych. No myślę, że też samo to opakowanie jest na tyle atrakcyjne, że będzie świetnie zachęcało do codziennego rytuału takiego stomatologicznego. Dla maluchów, dla niemowląt mamy chusteczki do przecierania wałów dziąsłowych, które są bawełniane, więc znowu aspekt naturalny, jeśli chodzi o właśnie tutaj tworzywo. I nasączone są ksylitolem. Ksylitol jest naturalnym cukrem brzozowym. Mówiłam już o nim kilkakrotnie podczas naszych filmów i ma on działanie przeciwpróchnicowe, więc świetnie właśnie wpływa na florę bakteryjną jamy ustnej, bardzo dobrze neutralizuje pH i działa przeciwpróchnicowo. Mamy także ekologiczne kubeczki dla dzieci. Te akurat z firmy Jack and Jill są wykonane z łusek ryżowych oraz z bambusa, więc są biodegradowalne, są naturalne, wygodnie leżą w dłoni i mają podobnie jak szczotki takie graficzne elementy, które mają zachęcić dziecko do mm, używania szczotki i past, i przepraszam, kubeczka i do codziennej higieny jamy ustnej. I na koniec zostały nam pasty do zębów dla dzieci. Również tutaj skupiłam się na tych z firmy Jack and Jill. One są organiczne, wegańskie. Mamy do wyboru różne wersje smakowe. Są to w zdecydowanej większości smaki owocowe. Mamy także pastę w wersji neutralnej, aby gdzieś tam nie motywować dziecka do połykania pasty, czy też aby nie, gdzieś tam nie pokazywać, że te smaki owocowe funkcjonują. To, co jest istotne w przypadku past do zębów naturalnych, to fakt, iż one w zdecydowanej większości, mówię o tych opcjach dla dzieci, oparte są na ksylitolu, czyli mamy działanie przeciwpróchnicowe, ale nie mamy składników remineralizujących. To jest to, o czym mówiłam w przypadku past dla dorosłych, czyli nie ma fluoru, nie ma hydroksyapatytu. I w przypadku maluchów tym ważniejsze jest, aby faktycznie jakby stale kontrolować ten stan zdrowia jamy ustnej, stan zębów u stomatologa, aby stawiać się na regularne wizyty i jakby mieć tę pewność, że faktycznie nie zaczyna się pojawiać próchnica, że ta higiena jest na wystarczającym poziomie i nie trzeba na przykład wdrożyć fluoru. Więc pasty naturalne dla dzieci stosujemy zdecydowanie pod kontrolą stomatologa. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że te produkty naturalne, które dla Was wybrałam, spodobały Wam się i że były dla Was ciekawostką. Jeśli interesuje Was którykolwiek z produktów omawianych dzisiaj, to oczywiście jak zawsze odsyłam Was na stronę w w w kropka happy dental kropka p l, gdzie w zakładce produkty naturalne znajdziecie wszystkie artykuły omawiane dzisiaj. A ja Wam serdecznie dziękuję, zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do klikania w dzwoneczek oraz zostawiania łapek w górę. Jeszcze raz wielkie dzięki, no i oczywiście widzimy się na kolejnym filmie.